Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. 2022 rok dobiegł właśnie końca, a tym samym czas również na podsumowanie. Tyle, że nie na podsumowanie całego roku, a wyłącznie ostatniego miesiąca, bo w ramach tego krótkiego podsumowania chciałbym w ramach serii Top 3 opowiedzieć wyłącznie o top 3 grach z grudnia 2022 roku, czyli o tych trzech grach, przy których najlepiej bawiłem się w trakcie ostatniego miesiąca poprzedniego roku lub przy których po prostu spędziłem najwięcej czasu i stąd uznałem, że zasługują na to, żeby znaleźć się na tym zestawieniu. W 2023 roku seria Top Gra, Gra Miesiąca, więc Top 3 gier, będzie kontynuowana, w związku z tym w kolejnej odsłonie opowiem już o styczniu, ale tym razem wracam jeszcze do grudnia. Ten, kto uważnie śledzi mój kanał, pewnie będzie wiedział, co na tej liście się znajdzie, ale może znajdzie się także niespodzianka, kto wie. Zobaczcie zresztą sami. Na trzecim miejscu listy gier grudnia 2022 roku ląduje gra, a w zasadzie dopływa na to miejsce gra, która już wielokrotnie pojawiała się na Wojennik TV, ale nie tylko na Wojennik TV, bo dużo o tej grze w kontekście mojego kanału mogliście także zobaczyć na profilu Gradania. Mowa oczywiście o Seafall. Seafall to gra, o której opowiadam Wam już od dłuższego czasu i z regularnością godną dobrego artysty, rzemieślnika, Michał z Gradania także wrzuca regularnie zdjęcia z naszych wspólnych rozgrywek w ten tytuł, ale niestety lub stety tych zdjęć więcej nie będzie. Dlaczego? Bo w grudniu 2022 roku zakończyliśmy wreszcie kampanię Seafall. I muszę powiedzieć, że to był bardzo duży zawód. To jest gra, z którą wiązałem bardzo duże nadzieje i która w momencie, gdy ją odpalaliśmy, to nie mieliśmy do niej nastawienia a priori. Dużo o tej grze wcześniej słyszeliśmy, niekoniecznie pochlebnych opinii, ale uznaliśmy, że ze świeżym umysłem, ze świeżym nastawieniem, bez jakiegoś nastawienia a priori usiądziemy do tego tytułu i przekonamy się, jak wygląda w praktyce kampania. I muszę powiedzieć, że niestety, ale część tych ocen lub większość ocen, z którymi się wcześniej spotkaliśmy lub wy się mogliście spotkać, jest uzasadniona.
Seafall jest grą, która z założenia ma wszystko to, czego chciałbym od gry przygodowej, od gry z morskim klimatem eksploracji, ekspansji naszego własnego imperium, rozbudowy technologicznej, rozbudowy militarnej i tego poczucia niepewności w momencie, gdy wypuszczamy nasze okręty ku nieznanemu. Gra w związku z tym na papierze miała wszystko to, czego chcę od gry traktującej rozbudowie imperium. I były takie momenty w trakcie trwania kampanii, rozegraliśmy kilkanaście partii, że faktycznie czułem wiatr we włosach i było przyjemnie. Ale niestety tych momentów, gdy gra serwowała nam sytuację, ale o co w ogóle chodzi, było zdecydowanie więcej. I finał kampanii troszkę przelał chyba czarę goryczy. Więcej o Seafall opowiadać będę w trakcie recenzji, bo ta absolutnie pojawi się w najbliższym czasie na Wojennik TV. Wtedy opowiem więcej. Myślę, że będzie to w ogóle recenzja bez spoilerów, bo ciężko jest opowiadać o Seafallu w kontekście wszystkiego tego, co mi się w tym tytule podobało i nie podobało, bez serwowania masy spoilerów, więc raczej będzie to recenzja bez spoilerów, a na chwilę obecną mogę tylko powiedzieć, że o ile były momenty, kiedy faktycznie przy Seafall dobrze się wszyscy bawiliśmy, o tyle globalnie muszę uznać, że to po prostu nie była dobra przygoda. To nie była gra, do której chciałbym ponownie usiąść. To nie jest przygoda, którą chciałbym ponownie przeżyć i to nie jest także gra, którą mógłbym z czystym sercem polecić. Dużo fajnych patentów, dużo fajnych pomysłów, jeden rewelacyjny, ale całość, klimat, to po prostu nie zagrało. Tam zawiodło coś, co spajałoby te elementy, co sprawiałoby, że mielibyśmy poczucie, że gramy w prawdziwą grę przygodową, w której wszystko jest ze sobą fajnie zazębione, w której historia jest wciągająca, w której wybory, których dokonujemy, kierują nas na tory, których się spodziewamy i te wybory są przede wszystkim istotne. W Seafallu trochę tego zabrakło. Tak jak wcześniej wspomniałem, więcej o tym w recenzji, ale nie zmienia to faktu, że z racji czasu, jaki zainwestowaliśmy na wszystkie rozgrywki w Seafall, było ich, jak powiedziałem, kilkanaście, to ta gra po raz ostatni ląduje na mojej liście gier miesiąca na miejscu trzecim. Na początku materiału mówiłem o tym, że może będą jakieś niespodzianki na tej liście i wydaje mi się, że to właśnie miejsce drugie taką niespodzianką może być. Na drugim miejscu bowiem ląduje gra paragrafowa, gra, do której wróciłem po dłuższej przerwie i przy której ponownie bawiłem się fenomenalnie. A chodzi o Midnight Legion Operation Deep Sleep. Midnight Legion to gra, którą pokazałem Wam na Wojennik TV kilka tygodni temu w ramach recenzji, a to efekt tego, że wróciłem do niej w grudniu i zagrałem w nią kilka razy, ponownie przeżywając przygody i rzucając się w wir wydarzeń.
Operation Deep Sleep to pierwsza część trylogii zapoczątkowanej przez wydawnictwo Studio 9 Incorporated w 2016 roku i to właśnie ta część była pierwszą, która zapoczątkowała cały cykl. W trakcie historii wcielamy się w rolę agenta tytułowej organizacji Midnight Legion. Budzimy się w jasnym pomieszczeniu, nad nami pochyla się robolekarz, pielęgniarka. Nie wiemy, gdzie jesteśmy, nie wiemy, kim jesteśmy i nie wiemy, co jest naszym celem. Od początku, od pierwszego paragrafu jesteśmy wrzuceni w wir wydarzeń, które pchają nas w kierunku poznania informacji na temat tego, kim jesteśmy i jak wygląda otaczający nas świat. Akcja dzieje się na Ziemi, tyle że nie na takiej, jaką znamy, bo jest to Ziemia kilka tysięcy lat do przodu, po globalnym kataklizmie, po wojnie nuklearnej. Ludzkość nie jest już jedyną rozumną formą życia, która tę planetę zamieszkuje. Gra jest fenomenalna. To jest jedna z moich ulubionych gier paragrafowych. Gra, w przypadku której mamy kilka świetnych rozwiązań mechanicznych, bo to nie jest prosta paragrafówka polegająca wyłącznie na dokonywaniu wyborów na rozwidleniach na końcu danego paragrafu. Mamy w związku z tym możliwość rozwoju naszej konkretnej specjalizacji, dającej nam konkretne bonusy w trakcie przeżywania przygody. Mamy rozwiązania mechaniczne sprawiające, że jesteśmy w stanie podglądać część paragrafów. Czasami jesteśmy w stanie również sprawdzać efekt podejmowanych przez nas decyzji. Mamy trochę łamigłówek logicznych. Mamy także patent wspomnień, który jest moim zdaniem najfajniejszym elementem Operation Deep Sleep, bo w trakcie rozgrywki, o ile będziemy poruszać się co do zasady po księdze paragrafów, to momentami będziemy mogli także wydatkować posiadane przez nas punkty pamięci zbierane w trakcie przygody, ażeby odzyskać część naszych wcześniejszych wspomnień i sięgnąć do drugiego dokumentu, do drugiej książki, w której zapisane są nasze wspomnienia. Te będą nam powoli serwować informacje na temat tego, jak wyglądała nasza przeszłość i dzięki tym wspomnieniom uzyskamy bardzo cenne wskazówki i odpowiedzi kierujące nas na odpowiedni tok myślenia i wskazujące drogę, bo nie zawsze w przypadku tej historii, jak się okazuje, to, co mamy podane na tacy i to, co nam się wydaje, jest zgodne z rzeczywistością. Gra jest bowiem kilkuwątkowa, kilkuwarstwowa i bardzo fajnie jest przeżywać tę przygodę, poznając poszczególne odnogi, poszczególne tajniki tego, jak wygląda cały świat, jak wygląda nasza przeszłość, jak wygląda nasz cel, a więc jak postąpić. Więc momentami będziemy mieli pewne dylematy moralne, co też niezwykle lubię w tego typu grach. Midnight Legion Operation Deep Sleep to jedna z najciekawszych gier paragrafowych, jakie grałem w trakcie ostatnich lat. Druga część tej serii też pojawi się na kanale za jakiś czas, ale myślę, że dopiero kiedy ponownie do niej wrócę i też ją porządnie ogram. Na razie inne priorytety, co nie zmienia faktu, że grudzień, czas, gdy śnieg leżał za oknem, gdy temperatury i mrok za oknem sprawiały, że mieliśmy typowo zimowy klimat, skłaniał do tego, żeby sięgnąć po grę paragrafową. Taką grą była właśnie Midnight Legion Operation Deep Sleep, która w tym zestawieniu ląduje na drugim miejscu.
W momencie przygotowywania tego materiału, kiedy robiłem notatki przed nagraniem, to pierwsza rzecz, jaką zrobiłem, bez chwili wahania, to było zapisanie pierwszego miejsca na tej liście. I rzadko jest tak, a może nie rzadko, a nie zawsze jest tak, że kiedy przygotowuję to zestawienie dotyczące poprzedniego miesiąca, to bez wahania wskazuję tę grę, przy której najlepiej się bawimy albo którą chcę wyróżnić, umiejscawiając na pierwszym miejscu. Ale tu nie było absolutnie żadnych wątpliwości. Moją grą grudnia 2022 roku zostaje Aeon Trespass Odyssey. Aeon Trespass Odyssey to polska gra wydana przez wydawnictwo Into the Unknown, ufundowana na Kickstarterze już w tym momencie 3 lata temu. Gra walczyła o ufundowanie w 2019 roku i 3 lata czekaliśmy na to, aż trafi w ręce graczy. Ale powiem tylko tyle. Było warto. To gra, która przenosi nas do antycznej Grecji, ale nie takiej, jaką znamy z kart historii. Jest to świat, w którym bogowie olimpijscy faktycznie żyli. Tyle, że zostali unicestwieni w wyniku wielkiego kataklizmu. Ich miejsce zajęli pierwotni, żądni krwi dążący do uśmiercenia całej ludzkości. Aby im się przeciwstawić, ludzkość zgromadziła się na pływającym mieście Argo. I tam my, Argonauci, sterując wielkimi tytanami, półludźmi, półistotami żywymi, półmaszynami, będziemy próbowali dać odpór pierwotnym. W grze, która jest mieszanką gry bitewnej, paragrafowej, przygodowej, będziemy rozwijać nasze własne siły w postaci posiadanych tytanów, będziemy inwestować w odpowiedni sprzęt, wyposażenie, będziemy rozbudowywać nasz okręt, będziemy rozwijać technologie, które pozwalają nam uzyskać dostęp do dodatkowych elementów, będziemy poruszać się po Helladzie, odwiedzając wyspy, żeglując wzdłuż wybrzeża, odwiedzając miasta i rzucając się w wir różnego rodzaju przygód serwowanych nam przez paragrafy. Finalnie jednak w grze będziemy także walczyć z pierwotnymi, bo co jakiś czas trzeba będzie przenieść się z mapy Hellady na mapę bitewną i tam stoczyć epickie starcie między naszymi tytanami a pierwotnym. Gra, która jest grą monumentalną, która przywędrowała w gigantycznym, ważącym ponad 13 kg pudle. W przypadku której mamy do czynienia z kilkoma tysiącami kart różnego formatu, z przepięknymi, wielkimi figurkami przedstawiającymi naszych argonautów, tytany, przedstawiających tytany, argonautów tam nie ma, tytany, przedstawiających różnego rodzaju pierwotnych, różnego rodzaju inne istoty, które napotykamy w trakcie naszej wędrówki. Gra, która urzekła mnie złożonością, która urzekła mnie różnego rodzaju zależnościami, gra, przy której bardzo dużo czasu spędziliśmy w grudniu studiując zasady, rzucając się w wir przygody i start był dosyć ciężki, bo wertowanie instrukcji w zasadzie zajmowało nam większość czasu. Szukanie zasad, upewnianie się, że gramy dobrze. Im dalej jednakże poruszaliśmy się w tym świecie, Im więcej nad tym tytułem siedzieliśmy, tym większą frajdę zaczęliśmy z niego czerpać i obecnie, gdy kręcę ten materiał, to jesteśmy gdzieś tam przy 14-16 dniu rozgrywki i bawimy się naprawdę świetnie. Jestem przekonany, że do Aeon Trespass będziemy zaglądać jeszcze regularnie, więc kolejne miesiące pewnie stać będą pod znakiem tego tytułu, zwłaszcza że w grze mamy 3 cykle, a gramy dopiero pierwszy. Pierwszy, którego przejście zajmuje około 50-60 godzin, więc sami widzicie, jaka to skala. Aeon Trespass Odyssey, monumentalny tytuł od Into the Unknown, zostaje moją grą grudnia 2022 roku. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego szybkiego podsumowania. To była lista top 3 gier poprzedniego miesiąca. A więc tych, przy których najlepiej się bawiłem lub które z jakiegoś innego powodu uznałem, że warto na tej liście umieścić. Jak zawsze zapraszam Was także do innych filmów na Wojennik TV. Zajrzyjcie także na mój Facebook oraz na Instagram. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.